Witam Was, barany. To jest czytanie na wrzesień 2019. Zobaczymy, jakie są informacje, co się u baranów będzie działo i co barany powinny wiedzieć. Jaka jest sytuacja? Sytuacja dla baranów. Siódemka mieczy odwrócona. Jakie są wyzwania? As mieczy. Przyczyny tej sytuacji. Kapłanka i sprawiedliwość odwrócona. Co było w przeszłości? Papież, cesarz też odwrócona. Do czego wy dążycie? Rycerz kijów. Najbliższa przyszłość. Piątka mieczy odwrócona. Okej, i dwójka mieczy. Wy w tej sytuacji. Sąd. Co się dzieje dookoła? Co się dzieje dookoła? Dwójka kijów odwrócona. Czego nie widać? As pucharów odwrócony. Ok, i potencjalny wynik as pentakli. Dobra, a pod spodem mamy papież. No dobrze, barany, trochę się tutaj będzie działo i wszystko wydaje się, jakby działo się na jakimś takim wysokim szczeblu, ponieważ mamy no i te karty odwrócone, Podobne karty odwrócone i w pozycji prostej i trochę tak jakby to, co jest na ziemi, jest odwrócone, a to, co jest tak jakby w niebie, jest w pozycji prostej. Więc tu no, wrażenie jest takie, jakby wszystko działo się na jakimś bardzo wysokim szczeblu i jeszcze wyższym, czyli powiedzmy, sprawa rozgrywa się o jakąś sytuację prawną i to już daje jakby jakąś rangę tej sytuacji, tak, że ona na przykład jest rozstrzygnięta przez sąd, ale mało tego, jest również rozstrzygana powiedzmy na przykład przez jakiś, powiedzmy na przykład sąd wyższej instancji. Tak jakby i tak już jest wysoko jakby pewien poziom, natomiast jakby upomina się o sprawiedliwość jeszcze wyżej. Także grubo to wygląda, jeżeli chodzi o sprawę, no są to duże arkana i no w całym rozkładzie, jakby jak wygląda sytuacja, no jest to siódemka mieczy odwrócona, czyli no jest to karta złodzieja, to jest taki najprostsza interpretacja tej karty, ale ta karta właśnie w tej pozycji prostej również może mówić o wymigiwaniu się, wyślizgiwaniu się jakiemuś właśnie prawu, bądź wykradaniu czegoś. Ta karta również mówi o tym, że nie stawiamy jakby czoła problemowi, tylko próbujemy właśnie wyśliznąć się, załatwić coś wszystko pokątnie, może znajomościami, może jakoś tam bokiem i zabrać dla siebie więcej niż tak jakby się należy, tak? Zabrać sobie po cichu coś tam, albo ugrać coś po cichu. Ta karta odwrócona mówi, że ktoś na tej drodze temu złodziejowi stanie i wychodzi na jaw, tak jakby zostaje złapany za rękę. No jest to nieszczerość. Zawsze jak ta karta wychodzi, no to jest ktoś, kto okej, tutaj jakby na zewnątrz jakby w jakiś sposób się prezentuje, ale zawsze ma gdzieś w głowie jakiś plan i nie do końca jakby szczerze mówi o tym, co myśli. <clears throat> Jakby, no jest tutaj problem z takim no, zupełnym otwarciem. No, karta odwrócona mówi o tym, że jest on wyciągnięty na światło dzienne. I tak samo mówi ta kapłanka odwrócona, która mówi o tym, że to, co było w ukryciu, to, co było jakąś tajemnicą owiane, być może jakaś osoba, często to jest po prostu zwyczajnie kochanka. <laughs> Kapłanka często jest taką kochanką, kobietą za woalą, której nie widać, ale ona jest i wszystko wie i jakby Ma tą siłę wiedzy takiej niedostępnej do światła dziennego i niewiele osób wie nawet o jej istnieniu. W tej pozycji odwróconej po prostu wychodzi na światło dzienne, czy jakaś tajemnica, czy właśnie jakaś osoba po prostu się ujawnia. No i dlatego ta siódemka mieczy po prostu tak jakby tworzy tą sytuację, czyli coś wychodzi na jaw i jakaś nieprawda zobaczy światło dzienne. Obok tej kapłanki wyszła też sprawiedliwość odwrócona. I w ogóle czuć tutaj taką karmę, <laughs> bo jest i sąd, i sprawiedliwość, sąd i właśnie sprawiedliwość, i papież, i cesarz, czyli tak jakby ojciec upomina syna, a tutaj tak jakby osąd na ziemi, który jakoś po prostu sprawiedliwość na ziemi się nie zadziała, więc ta górna sprawiedliwość, czyli ten sąd ostateczny, czyli ostatecznie to i tak będzie rozstrzygnięte, więc tak jakby no, jakaś grubsza sprawa, czy sprawa na przykład, jakaś apelacja, która przeszła już do jakiejś takiej ostatniej instancji tutaj, do ponownego przeglądu, no wygląda jakby była to jakaś poważna sprawa. Ale tak, właśnie, ta kapłanka, przyczyną tego wszystkiego jest właśnie jakieś ujawnienie tej tajemnicy. No i mamy sprawę sądową, tak? Sprawiedliwość mówi o sprawie sądowej. Te karty są podobne, te kobiety są tutaj podobne. Mamy te dwie kolumny, tak samo tutaj, także sprawiedliwość ma za zadanie przywrócić sprawiedliwość sytuacji. Natomiast ona jest tutaj w pozycji odwróconej. Czy sprawiedliwość nie spotkała właśnie tej kapłanki i ona się tutaj ujawnia? No coś tutaj jest nie tak. Czy jakby nie została wymierzona sprawiedliwość, czy jakiś osąd tutaj nie jest sprawiedliwy. I tak, co działo się w przeszłości? Mamy cesarza, też w pozycji odwróconej, więc znowu tutaj są jakieś restrykcje, jakieś narzucenia, jakaś tyrania wręcz, bo cesarz odwrócony jest takim właśnie taką osobą, która nie ogarnia jakby całości, natomiast często nadaje jakieś restrykcje, buduje mury, ustala zasady i wszyscy muszą się im podporządkować. Kiedy jest w pozycji prostej, no to robi to z myślą o dobru jakby całej tego swojego królestwa, więc jakby ludzi, którymi się opiekuje, ludzi z najbliższego otoczenia, być może jest to szef firmy. W tej pozycji odwróconej to są po prostu złe decyzje, które na przykład ktoś podejmuje właśnie ze względu na swoje ego albo udowodnieniu czegoś. No, on tutaj trzyma ten glob w ręku. Pozycja ta odwrócona. Mam wrażenie, właśnie również z tą sprawiedliwością, to są znowu taka jakby władza na ziemi, prawda, władza państwowa i władza sądownicza. Mam wrażenie, że ktoś tutaj ustalał jakieś zasady, które nie były po prostu fair. Wyzwaniem tej sytuacji jest as mieczy i to jest trzeci as, mamy trzy asy, więc jakby one mówią tutaj o jakimś starcie, jakimś początku, jakimś ziarenku, które może zapoczątkować nowe w ogóle, nowe rozwiązanie tutaj, albo zamknięcie czegoś, bo sprawiedliwość również jest kartą taką zamykającą. Ona ma ten miecz tutaj w pozycji tnącej, ale jakby ona ma za zadanie przyprowadzić równowagę, natomiast mam wrażenie, że ponieważ nie ma tej sprawiedliwości, nie może być tej równowagi tutaj. Wyzwaniem co jest? No, prawda, która ma ujrzeć światło dzienne, bo as mieczy mówi o prawdzie, o pomyśle, o czymś, co rozgania chmury, rozgania mgłę, czyni wszystko jasnym i klarownym. Są to fakty, są to jakieś właśnie też pomysły, więc ja myślę, że jest tutaj ciągle jakieś takie prześlizgiwanie się i wszystko dzieje się w obrębie osób, które mają dużo władzy. I być może przez długi okres czasu takie rzeczy się udawały, ale ponieważ jakieś tajemnice, jakieś, myślę, brudne sprawy wychodzą na jaw, bo są to karty odwrócone, więc tutaj jest jakaś no niedobra władza, niedobre zarządzanie być może firmy, być może jakieś właśnie sekrety wychodzą na jaw. One są wyzwaniem, tak? I myślę, że może nawet być wyzwaniem, że one po prostu się ujawnią. Może to być trudne. To, co ty masz w głowie w ogóle i jak ty się prezentujesz w tej sytuacji? No mamy sprawiedliwość, przepraszam, sąd, tak? Sprawiedliwość mamy tutaj. Jak ty widzisz siebie w tej sytuacji? No, sprawiedliwość mówi o tym, że coś, co wydawało nam się, że umarło, wraca do życia i jest po prostu takim wołaniem. Jest to wołanie przeznaczenia, jest to ostateczne, jakby, no to jest karmiczna karta, więc jeżeli tutaj nie spotkała Cię jakaś sprawiedliwość i dalej się o nią upominasz, no to ta karta mówi, że no czujesz, że jakby jest ona Ci należna i w tej sytuacji czujesz się bardzo pewnie, tak, że jakby przywołujesz. To są też informacje, prawda, od jakiejś anielskie, które jakby przywołują tą sprawę do życia, tak, bo jest to karta takiego zmartwychwstania, z jakiejś sytuacji, która wydawała się, że jest już skończona, bo tutaj jest dużo tej władzy, tak, za dużo jakby Te osoby zaplątane po prostu mają za duże plecy, <laughs> tak można by to powiedzieć, tak? Ale coś tutaj wychodzi na jaw i jakby jest konfrontacja, tak? Konfrontacja. Ta prawda wymierzona i ta jasność i klarowność <laughs> będzie tutaj wyzwaniem. Może być po prostu problem jakby, no bo to są ważne osobistości, jakby, nie wiem, na przykład z prawnikami, tak? Mogą mieć lepszych prawników, jakoś z zaprezentowaniem. Natomiast czujesz, że tak jakby w twoje, jakby, no jest tutaj jakaś forma powołania, jakiejś sprawiedliwości, zadośćuczynienia, karmy, tak jakby przeznaczenie ci tutaj jakby ma tą sprawiedliwość ci wymierzyć. I tak się czujesz, tak jakby to wraca i daje nadzieję na w ogóle nowe życie, więc coś, co może się nie udało w przeszłości, wraca znowu temat na tapetę i będzie się tutaj mielił, że tak powiem. Co ty masz w głowie i co byś chciał? No, rycerz kijów jest tutaj bardzo odważny. To jest twoja energia, baranie. Chociaż zwykle jest to strzelec, ale to jest absolutnie twoja energia. No i on mówi o ruszeniu do działania. Także myślę, że chcesz, tutaj jest dużo chęci do działania. On również mówi o podróżach, o wyruszeniu jakby w podróż. Często właśnie mówi o jakichś podróżach, ale jest tutaj dynamika i chęci i właśnie jakaś pasja, która każe nam podążać, prawda, za czymś. Ja myślę, że tutaj trochę w ogóle odżyłeś. Mi się wydaje, że takie jest nasycenie tutaj, że sprawa, która była zamknięta niesprawiedliwie, powraca i ona po prostu daje Ci tutaj nowe jakby życie. Jest przypływ energii i Ty chcesz również działać. I teraz tak, mam wrażenie, że otoczenie jest tutaj w jakiejś oddali w całej tej sprawie, więc jeżeli na przykład się sądzisz, to może Twój przeciwnik jest za granicą i sprawa powraca na tapetę, ponieważ pod wszystkim mamy tego papieża, tak jakby papież, no i znowu mamy tutaj cały komplet tej władzy, prawda? Władza państwowa, władza sądownicza, władza kościelna, tak jakby ciężko powiedzieć. No i ta ukryta, tajemna, tak? Czyli właśnie kapłanka reprezentująca tutaj jakąś właśnie wyrocznię, jakąś te ciemne strony takie, prawda, tajemnice, nieujawnione sprawy. No i tak jakby jest komplet i ktoś silniejszy tutaj się okaże. Ciężko to w ogóle powiedzieć, chociaż mamy te asy, więc jakieś rozstrzygnięcie się tutaj szykuje.
No, tobą bardzo mocno kieruje właśnie przeznaczenie i poczucie sprawiedliwości, nowa energia, nowe światło na sprawę. Czego będziesz doświadczać? Mamy piątkę kijów i piątka kijów odwrócona mówi o tym, że po prostu nie będziemy się sprzeczać, nie będzie kłótni, nie będzie walki. Dwójka też mieczy mówi o wstrzymaniu się, odizolowaniu się, milczeniu i jakby gdzieś to wszystko w obrębie tej dwójki kijów. I dwójka kijów mówi o tym, że myślę, że jakieś plany, to co jest w Twoim otoczeniu, tak? Karta w pozycji prostej mówiłaby o tym, że ktoś czuje się na rozdrożu albo na przykład z daleka planuje, obserwuje, mając jakby to, jakby ten cesarz, to jest młody, młody cesarz, mając jakby wszystkie plany w garści, wszystkie jakby potrzebne rzeczy i czeka tylko na okazję. Myślę, że jest tutaj pewnego rodzaju wstrzymanie, brak kłótni, brak nawet myślę negocjacji i mam wrażenie, że jakby jak się będzie ta sprawa rozwijała, wydaje mi się, że nie będzie specjalnej komunikacji pomiędzy tymi dwoma stronami, będzie pewne zablokowanie, na przykład nie będziesz udzielać żadnych komentarzy, nie będziesz się tutaj szarpać i nie będzie takiej walki jakiejś takiej właśnie na przykład sądowej, tak, że ustnej. Raczej mam wrażenie, że no bo to są te dwie dwójki, że tu będą może nie negocjacje, ale jakby wstrzymanie tej komunikacji i obserwowanie się. Tu jest pewnego rodzaju blokada i odsunięcie się od sprawy, być może wstrzymanie się z negocjacji, wstrzymanie się na przykład, nie wiem, z jakąś propozycją ugody na przykład, tak? A tu jednak otoczenie obserwuje z daleka, ale tak jakby bacznie, tak? I czeka jakby na twój ruch, a tego ruchu tutaj nie widać, tak jakby, tak? No czego nie widzimy? As pucharów odwrócony, no mówi o jakimś braku satysfakcji, czego nie widać. Czy to przyniesie jakiś brak satysfakcji? No koniec z końcem As Pentakli mówi o jakimś zaczątku, o jakiejś szansie, jakby czegoś materialnego, uzyskania czegoś materialnego z tej sprawy, czy jakieś odszkodowanie. No to nie jest jakaś duża Albo to nie jest duża kwota, albo to jest dopiero zaczątek jakiejś sprawy, czyli na przykład wyrok zostaje uznany, ale na przykład to jest dopiero nasionko do tego, co można będzie jakby wycisnąć ze sprawy, czyli takie jakby, nie wiem, ktoś orzekł coś pozytywnie. Jest to pozytywny zaczątek, ale tak jakby no, jest to jakiś materialny wymiar tego, ale tak, mam wrażenie, że on nie będzie przynosił, że tej satysfakcji tutaj nie będzie za bardzo. Takiego, nie wiem, zadośćuczynienia, albo będzie wyrok, a na przykład nie będzie można ściągnąć pieniędzy, coś w tym rodzaju. Ale ten As Pentakli mówi o tym, że jakaś szansa zaczęcia czegoś się tutaj będzie możliwa, tak? Jeżeli się z kimś sądzisz, masz na przykład zblokowane, nie wiem, ręce, na przykład twój wspólnik wziął na was obydwoje kredyt i ty teraz nic nie możesz wystartować, to sprawa rusza do przodu i jakby daje ci nowy początek, więc no, zakończenie jest w jakimś sensie pozytywne. Dlaczego jest ten As Pentakli? Okej, bo jest król kijów odwrócony. I jest to osoba albo, która odchodzi w ogóle z tej sytuacji, albo ja myślę, że to jest osoba, która przestaje stać na... O, znowu pokazuję tak, muszę się przyzwyczaić do tej kamery na górze. Jest to osoba, która stoi na naszej ścieżce. W tej pozycji odwróconej ona daje nam przejść, bo w tej pozycji właśnie prostej ona stoi jakby na ścieżce i nie pozwala nam przejść dalej w naszej drodze. Ja myślę, że ktoś odpuści tutaj w tej sytuacji. To jest też Twoja energia, baranie. Jaka by była rada? Zobaczmy, bo tu możesz jednak pójść na jakąś ugodę, mimo tego, że jakby walka jakby się skończyła, albo jest zaprzestana walka, jest tak jakby zastanawianie się. Ta karta też mówi, że będziesz potrzebował skupienia, żeby podjąć jakąś decyzję, tak? I myślę, że otoczenie, czyli jakby druga strona tej sytuacji, również czeka na ciebie, aż ty coś poweźmiesz. Mam wrażenie, że trochę możesz nie mieć wielkiego wyboru w tej sytuacji, tak? Na przykład albo weźmiesz, no nie będzie po prostu czy jedno, czy drugie, tylko raczej będziesz musiał powiedzieć albo tak, albo nie i dalej jakby szarpać się z tą sprawą. Wydaje mi się, że powiesz tak, da ci to jakieś zielone światło do no, jakiś materialny wymiar rozwiązania, tak? Natomiast tutaj myślę, że nie będzie tej jakby satysfakcji takiej emocjonalnej. Ta karta również może mówić o, okej, już nam się tutaj regeneration i wypadło nam poised. Okej, ale co chciałam jeszcze powiedzieć, że as pucharów, który jest odwrócony, czasem mówi o takim wylaniu uczuć, takiego wylewie czasem jakiegoś żalu, że się po prostu uleje, całe te emocje po prostu się tutaj uleją. No koniec z końcem tutaj jednak ten as pentakli daje jakiś nowy start. Jakieś rozwiązanie tego pozytywne. Zobaczmy. Kto będzie znał angielski, to sobie będzie mógł zapauzować i przeczytać tutaj, jakie są właśnie rady. 46. I tak, jest to rebirth, czyli odrodzenie, regeneracja, sprawa, która powraca jakby z martwych. To jest tak jakby odrodzenie tego drzewa tutaj. Tak, odrodzenie tego drzewa. I no, czyli to, jak też widzimy tutaj tą kartę sądu, to jest również sprawa, coś, co umarło, jakby wraca do życia i do powtórnej analizy. Tutaj jest opis tej karty. I karta numer 48. No, mówi też o ruchu, że tak jakby no, to, co masz w głowie, to coś się ruszy. I no, mówi też o tym, że jakby tutaj no, jest pewne światło. Tak jakby w ogóle cała ta sytuacja, myślę, będzie w ogóle optymistyczna i zyskasz dużo takiej energii właśnie. Jakby coś, co wydawało się, że jest nie do rozwiązania, nagle pojawi się szansa. No i mając te trzy asy, no daje Ci to jakiś nowy początek. Okej, to musimy przeczytać.
Także ogólnie fajnie i tego bym się trzymała, że jakby jest tutaj szansa na jakby wystartowanie. No czy to takie będzie super atrakcyjne? Myślę, że jest dużo emocji z tym związane i ponieważ to przychodzi do kolejnej rewizji, no to trzeba będzie przeanalizować jeszcze raz jakby to, co było. No, tutaj karty są odwrócone, więc to mogą być jakieś ciężkie tematy, ale koniec z końcem no ten as pentakli mówi o tym, że jest nowe ziarenko, że jest coś stałego, co będzie jakby będzie dalej się rozwijać, tak? Wystarczy jakby tego dopilnować i jakaś szansa nowa się pojawia. Także ogólnie pozytywnie, ale jakiś gruby <laughs> temat naprawdę. No dobrze, pozdrawiam barany, widzimy się w przyszłym miesiącu.